Witam. Dzisiaj robimy kolejny wywiad, tym razem z Ziomkowcem, który jest graczem serwera. Prowadzący wywiadu to Blqcku. Mamy nadzieję, że odcinek wam się spodoba, więc zaczynajmy.
Więc witam, ja prowadzę dzisiejszy wywiad i tak Ziomkowiec przedstaw się najpierw.
Witam. Jestem Ziomkowiec. Streamuję i na Twitchu, i na YouTubie. Interesuję się mechatroniką, informatyką. Kiedyś tworzyłem te serwery, raczej jeden serwer, który się prawie spalił, bo był na moim komputerze, znaczy komputer się prawie spalił, ale na szczęście już zmądrzałem i nie robię czegoś takiego, bo inflacja była.
Dobra, więc co sądzisz o serwerze LiteCore.pl?
No to tak. LiteCore jest nietypowym serwerem. Nie mówię, że brzydkim, ale bym nawet go ocenił jako efekt, ale w efekcie wyszedł jako serwer w efekcie wow. Pamiętam nawet, jak poszukiwaliście administratora. Ja się jako chętny ja chętny byłem na administratora, ale wyszło na to, że głównie przez to, że nie mam premki MC Premium, to nie dało się w ogóle mnie przepuścić, no bo było złe zabezpieczenie u mnie i każdy mógłby mi się wkraść na konto MC, jakby, na serwerze, na skina jakby.
Dobrze, a wiesz, kim był Janek Player?
No on przypadkiem nie miał się przebrać za Spidermana?
A wiesz, kim był Dzwon?
Ten? Dzwon. Nie wiem, kim jest dzwon, ale wiem, że dzwon dzwoni w uszach.
<laughs> Dobra, a wiesz, czym jest LCSRR?
LCSRR to chyba Republika LiteCore. Chociaż nie mam wiedzy jak na historię, bo we wcześniejszym roku szkolnym prawie nie zdałem, ale coś chyba ze Stalinem mi się to kojarzy. Nie, czekaj, to z Rosją. ZSRR. Czy tam ZSRS.
Dobra. Ostateczne pytanie. Najpopularniejsze zdanie wyprowadzone przez Tomskiego to...
To nie gada, to wypad. Nie gada, to wypad z administracji.
Dobra, to już wszystkie pytania. Dziękujemy za udział w wywiadzie.
I tak jak widzicie, tak wyglądał wywiad. Przypominam, że start już wkrótce i chciałbym was zaprosić na Discorda.